Mi coś winna. Poprosiłam Cię, żebyś mnie zabrała z klubu wakans, bo miałam go Kryłam Cię. Kłamałam, że jesteś chora. Zasługuję naprawdę. Powiedziałam Ci. Tęskniłam za Tobą. A ja, Ninel Conde jest moją przyjaciółką Ona cię nienawidzi, a ja naprawdę tęskniłam Wyjechałaś z jakiegoś powodu Zwykle nie uciekasz przed problemami Stało się coś poważnego Czy ktoś cię napastował? Takie sprawy załatwiam Nie Niesamowite nie do wiary. Pięknie wyglądasz. Mogę ci zrobić kilka fotek? Odpadną ci usta, jak będziesz je tak często malować. Muszę wyglądać doskonale. Czemu hamujesz? Zamyśliłem się, bo komu się robią zdjęcia? Komu? To tak głupia dziewczyna, z jeszcze głupszą matką. Tato, porozmawiaj z dyrektorem. Nie możesz pozwolić, żeby tacy ludzie chodzili do Elite Way. Przepraszam, że przeszkadzam. Możecie skończyć ten cyrk? Jesteśmy poważnym liceum. To pani symbol dekadencji? Przez niego mój samochód nie może podjechać. Jeśli wszystkie uczennice są takie jak ty, mam poważne wątpliwości. Przeparkuję samochód, jak zjawi się mój szofer. Chciałem pani osobiście podziękować. Ten klejnocik jest pański? Tak, to moja córka. Znacie się? Tak. Jestem mamą Roberty Pardo. Mówiłam ci. Rób zdjęcia. Nie. Tu nie wolno parkować. Wielu rodziców podwozi swoje dzieci. Nie, no es nie umiem prowadzić. Pero... Muszę zaczekać Muszę na szofera. szofera. Jak to szło? Od lat nie prowadziłam. No, no, no! Oh, no, no. Ty... Wariatka! No, Barbara! No, no, no. Witaj w luksusie. W końcu się doczekałem. Tak jak ja. Nie widać. Na początku się denerwowałam, bo nigdy nie miałam do czynienia z wariatem. Ale teraz widzę, że jesteś syneczkiem Tatusia. A takich się nie boję. Mielisz się. Zawsze zdobywam to, czego chcę. Chciałbym, żeby cię wykopali ze szkoły. Nie doczekaj. W tym roku nie zdasz dziennikareczko. Gdybym chciała coś o tobie napisać, nie drukowałabym głupotą o gitarze. Jest więcej interesujących faktów z twojego życia. Witam się ze starą znajomą. Miesza się pan z plepsem? Roberta Pardo. Roberta Pardo. Koleżanka pańskiego syna. Nie do końca jest normalny. Przypilnuję go. Coś nie tak? Nie wiem. Niech pan zapyta Diegita. Nic się nie dzieje. Co słychać? Na zewnątrz słychać było twoje krzyki. Dzięki. Miło, że przyszłaś. Gdzie lupę? Nie wiem. Widziałam, jak wysiadała z autobusu. Miałam po nią wyjść. Pomóż mi z rzeczami. Nie bądź śmieszny, Kuloci. Kolucci. Przecież nie walnęłam specjalnie. Dobrze panią znam. Jeździ pani jak szalona. Pozuje pani z córką do zdjęć i przysyła pani kwiaty mężczyźnie. Nie widziałam równie bezczelnego człowieka jak pan. Co pan je? Moris, pospiesz się. Nie możesz odjechać. Nie odpowiedziałaś na żadne pytanie. Wybacz, ale nie mogę zostać. Później porozmawiamy. Ta kobieta jest szalona. Nie mam reportażu. Wyleją mnie z roboty. Trzeba coś wymyślić. Znowu ta wariatka? Tym razem wariat. Co tu robisz? Nie pamiętam mnie, pan? A, si, teraz pamiętam. Ty jesteś tym ostatnim. Zawsze się obijasz o ludzi? Nie, czekałem na pana. Muszę napisać wypracowanie o osobie, którą najbardziej podziwiam. Niby o mnie? Chciałbym być taki jak pan. Dziękuję. Mógłbym kiedyś przeprowadzić z panem Dejardów? Zadzwoń to się umówimy. Nie połączą mnie z panem. Jestem Miguel Arango. Nie odzwoniłem, bo zapomniałem, że to ty. Odezwij się w tym tygodniu. Dziękuję. Pewnie pan bardzo zajęty. Ale się stęskniłam. Gotowe do walki. Kiepski początek. Czemu? Tak się cieszyłam, że tata mnie odwozi. A wiecie, kogo spotkałam w drzwiach? Kogo? Alne Coś strasznego. Jest głupsza od swojej córki. Nienawidzę złego smaku. Tak trudno być mną. Z mam się za biegiem. Prezent dla Miguela. Jutro mija miesiąc, jak chodzimy ze sobą. Miesiąc? Ciągle o nim myślałam Szkoda, że nie widziałyście miny mojej mamy, jak jej powiedziałam I co? Mam nadzieję, że nie jest gruby Freda Pierwszy raz nie doprowadziła mnie do płaczu Dzięki Miguelowi Przy nim czuję się taka Wszystko dzięki niemu a my to co? Zazdrośnica, proszę. Żebyś nie mówiła. Zaproszenia na moją IA. kreskę amerykańską. Nie zrobiłaś dla wszystkich. Pewnie, że nie. Musimy ułożyć listę. Kogo w tym roku zapraszamy? Ana Paula na pewno. Jak nie zdobędę złotego medalu, zabiję się.